Boom! Pierwszy odcinek World of Tanks. Pierwszą rundkę zagram T dwadzieścia pięć A T. Nie lubię tej mapy, ale możemy pojechać tam na górkę. Dobra, jak ten jest zabity, to ja bym podjechał już. Nasi zabili lighta, nice. Ja sobie podjadę. Zrobimy trika. Tylko tego jak tam zero. Jak Tigera. J Tiger. Nie, J Panther. Wiem. No, słabo się wystawiłem. Mój błąd. Niestety zostało nas trzech, bo mówię, no nasz team popadał jak muchy, ale no cóż, cóż możesz zrobić. M sto trzy, która idzie w E pięć. Będzie ciekawie. Um, czy dostanę? Dostanę za siedemset dziesięć. Bardzo fajnie, bardzo fajny początek. Nie wiem, jak to jest pięć czołgów i nikt go nie obił. Czy obili go, ale mało. Za takie wyjechanie to powinna być cena życia, tak szczerze. To było bardzo risky. I kurde no, nie mogę się obrócić. No. E pięć to muszę w garnek celować, nie ma innej opcji. Ale poleciał pocisk. Dobra, garnek przebity. Znowu poleciał, nie wiem gdzie. Okej, teraz mogę. Bum. No i tak cały czas możemy grać. Co to było? Tak. Ej. Niestety, nie zauważyłem go nawet. Dobra, piątka pada. To już ładnie na hita. Musimy pamiętać, że wciąż Arta ma tu przestrzał. Jak wyjadę.
Te pociski odbiłem. E piątka jakoś miała przestrzał. A ten strzela co sekundę, no to wychodzi. Yy, nie wiem, nie wiem, co to jest za czołg. Nie wiem, czy on ma magazynek. Ale było to powalone, bo strzelał co trzy sekundy dosłownie. Yy, tutaj w ogóle nawet nie wiem, gdzie jechać, tak szczerze. Grałem tu tylko na mieście, ale to wiadomo, ciężkim. Także T D-kiem to ja nie wiem, gdzie jechać. No nic, pojedziemy na miasto i tyle. To nie było dźwięków z gry. Właśnie zauważyłem. Dziewiątkami na ósemki. Tego, tego jeszcze nie grali. Ale pojadę całkiem na lewo. Mają W T Aufpauser cztery. To jest dość, dość chyba ciekawy czołg. K V pięć, no proszę. I ten czołg, ten, ten jest powolony. Ten co robi? Dobra, gąska git. Nie mają arty, to jest ciekawe. I stracili cztery czołgi już. Też podjada. Pytanie, czy mają tu czołg jakiś. Mają tego W T Aufpauser. Kurde. Można było temu uniknąć. Ale trudno się mówi, no niestety. Oj. Cofnął, kurde. To nie przybiło?
U. Dobra, no i taka bitwa spoko, to może być na pierwszą wygraną. Prawie trzy koła damage'a, tysiąc odbitych, tysiąc po wykryciu. Jak dla mnie spoko. Dwa kille przeżyłem, bardzo ładnie, to mi się podoba. jedenaście tysięcy doświadczenia, byłem drugi w teamie pod względem damage'a, nice. I drugi w sumie łącznie. Dobra, no i mam dziewięćdziesiąt cztery tysiące doświadczenia na M sto trzy, bardzo fajnie. sto siedemdziesiąt dwa tysiące potrzebuję. Dobra, gramy na mapie Malinowka. Ten Is to trochę chyba za blisko jedzie. Może dostać spota, a wtedy, no, powodzenia. O, ja dostałem za to spota. Dobra, ryzykownie, ale... Oj, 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 źle, źle przycelowałem rzeczywiście. O nie, gdzie ja strzeliłem? Myślałem, że będzie cofał dalej. Ja pierniczę.
Hmm. Bad R N G? Co oni tak nie strzelają w niego? Mogłem sobie przycelować w takim razie. Nie najlepiej mi wyszło, mecz za to perfekcyjnie wyszedł nam. No kluczowe było to, że przejęliśmy tą górkę szybko. Kolejne osiem tysięcy doświadczenia.